Cześć, tu zabawy Euzebiusza. Dzisiaj w programie będziemy, jak widzicie, cieli nasz telefonik i mamy gościa specjalnego, dziadka.
Dziadek jesteś? Dziadek jest, także dziadek jest na linii, słuchajcie.
Mamy telefon, mamy oczywiście bez tego, tak, mamy nowiutki.
Nowy sprzęt. Tak, no, nowy sprzęt, no troszeczkę inaczej będzie nam cięło, taki lepiej trochę będzie cięło.
Dobra, dziadka w telefonie uwięzimy tutaj.
Wsadzamy. Dziadka uwięzimy w imadle, proszę bardzo, dziadek idzie do imadła. I podczas połączenia będziemy
Cieli i zobaczymy, w którym momencie już tak, przerwie połączenie.
przerwie, tak.
Dziadek, przygotuj się, bo zaraz będziemy cieli i będziesz...
Mocno. Dziadek jest na pewno gotowy. Dziadek, jesteś gotowy? Dobra. O, właśnie dziadka żeśmy rozłączyli, ściskając za mocno imadło. I w związku z tym musimy przełożyć telefon na drugą stronę, żeby to się nam nie powtórzyło.
Dobra.
O. Dobrze, telefon funkcjonuje. Jest złapane. Dziadek tam na jednym połączeniu oczekuje, a na drugim jest. Dobra, ale nieważne, to jest nieistotne. Ustawiamy wszystko, słuchajcie. I będziemy zaczynać. Połączenie jest? Jest, dobrze. No to zaczynamy. I zaczynamy. Co mówisz, dziadek?
Muzyka metalowa.
Tak, muzyka metalowa. Wjechaliśmy w telefon na 5 mm w tej chwili od samej góry.
Ale telefon na razie żyje.
I to jest... Telefon żyje.
Trudno jest przeciąć.
To co ważne i warto powiedzieć w tej sytuacji, to nie próbujcie tego w domu. Robimy to po to, żebyście wy nie musieli, prawda?
Żebyście wiedzieli, o co chodzi.
Tak. I teraz dlaczego, gdzie tutaj jest niebezpieczeństwo?
Nie musicie rozcinać.
Poza tym, że używamy dość niebezpiecznych narzędzi.
Że może po prostu coś wyprysnąć i strzelić w oko, ale to...
Tak, ale teraz posłuchaj, bo tego ci nie mówiłem. Jest w każdym telefonie, w każdym urządzeniu mobilnym. Bateria jest urządzeniem, jest przedmiotem niestabilnym. To znaczy jest w niej skumulowana energia i przegrzanie takiego urządzenia, jakim jest bateria, czy naruszenie go może spowodować pożar, wybuch.
Ja nie może po prostu...
No, rozgrzanie duże. No tak jak mówię, jest to niebezpieczne. Także jak widzicie, zaczynamy cięcie
Od góry, bo bateria jest na dole.
od góry, bo bateria jest na dole i baterii piłować absolutnie nie wolno, nie można. Także musicie być ostrożni z bateriami, uważać, żeby nie wpadły Wam w jakieś gorące miejsca, nie gnieść baterii i ogólnie ostrożnie, bo mogą wywołać pożar. Inną ciekawostkę powiem Wam za chwilę, a my wracamy do piłowania.
Kamera się przekręciła.
Kamera się przekręciła i zaświecił się wyświetlacz. Czy dziadek jest na linii?
Dziadek?
Czyli wjechaliśmy na płytę główną. Płyta się uszkodziła, z dziadkiem połączenie się przerwało. Mamy to już po centymetrze. O, już po centymetrze wjechania.
Myślałem, że dojedziemy.
No to też można, wiesz, gdybyśmy wybrali pewnie inne miejsce, to być może byłoby... Tak, możemy teraz wyjąć. O, wsadzimy go.
O Jezu, to tak przygniotło, że...
No trochę jest przygniecione, tak.
Ale da radę włączyć telefon?
Telefon już jest niesprawny. Już nie działa. Ujęcie zmienione, telefon w pozycji pionowej i kontynuujemy piłowanie. Sprawdzamy sytuację, bo nie wiem, czy już nie jest temat baterii. Z tej strony tak, tutaj żeśmy wjechali ostro, a tu nie jest przecięte, tak. Dobra, rozłączamy. Sprawdźmy, czy... O, bateria bardzo gorąca. Widzicie, zrobiliśmy błąd. Musicie uważać. Tak, kartę wyjmujemy.
Weszliśmy na baterię.
Weszliśmy na baterię. Bateria się dymi, słuchajcie, jest bardzo gorąca. Odsuń się, odsuń się, odsuń się. Bateria się dymi, nie wiem, czy to ledwo... O!
Nie, nie pokazuj tego.
Odrzucamy baterię, słuchajcie. Nie no, chcę pokazać już. Aż parzy. Teraz wracamy do cięcia telefonu.
Co? Co zaobserwowałeś? Czekajcie, to przejdzie.
Nie, ja tego nie będę dotykał.
Co się dzieje? Ale co się dzieje? Co zauważyłeś?
Jest taka plakietka, no właśnie, ta plakietka Nokia i wszedłeś na tą część karty.
Odpadło coś. I zaczęło się rozwalać. Dobra, działamy dalej. Musimy przeciąć go całego. Na pół.
Przetniemy.
Na pół. Teraz musimy zmienić strony, słuchajcie. Zmieniamy strony. Odkręcamy go. Tak. Tak wygląda z tej strony. Już tak się chybocze nam tutaj. Ja już nawet w ręku będę trzymał kamerę, bo bardzo ładnie tnie
No, ale
ta piłka. Udało się, dobra.
sukces.
Jest pełen sukces, słuchajcie. Euzebiusz tutaj plombuje. Tu się nie ma czego bać, najgorsza jest właśnie bateria. Także był telefon w całości. Możesz go trochę oczyścić, dam ci papier, oczyść go trochę.
<laughs> Ja tutaj piku, piku. <laughs> Halo?
<laughs> Dziadek!
Halo?
Dziadek!
Dziadek, jesteś na linii?
Dziadek, jesteś tam?
Dziadek fajną farmę miał, i ja, o.
Wyświetlacz, mimo że szklany, to przepiłowaliśmy elegancko. Euzebiusz sobie wziął część. I widać, że troszkę się tak pozlepiało, potopiło. O, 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 o.
O, ale widać, zobaczcie.
Czekaj, poczekaj, poczekaj, poczekaj. Otwieram właśnie. Możesz też spróbować swój otworzyć. O, tu klawiatura, klawisze wypadają. I wyświetlacz, szklany wyświetlacz. Ciepłe wszystko jest.
No zobaczcie na pamiątkę, piątka. <laughs> Piątka!
Piątka, pokaż piątkę.
Nie muszę dzisiaj tacie przybijać piątki, bo mam już piątkę.
Przybijcie piątkę, cyk.
<laughs> Przybij piątkę.
Dobra, no i mamy też tutaj już wyświetlacz. Odkleiliśmy, jest pęknięty, szklany wyświetlacz pęknięty, cieniutki.
Mój się nie chce otworzyć.
Cieniutki jest, tak. No i tak to wygląda. Kieszonka na kartę SIM działa. Słuchaj, zobacz teraz, popatrz na swoje, ja pokażę tu widzom. Zobaczcie sobie, żeśmy wjechali na pół, na 5 mm żeśmy wjechali i telefon działał, prawda? A to już była płyta główna. Dopiero po centymetrze, mniej więcej gdzieś na tym poziomie. O.
To już się...
Już się rozłączyło, telefon się wyłączył, tak? To jakieś zwarcie się pewnie zrobiło, czy coś takiego. I baterię pokażemy, tak? Tą baterię, którą nam się niestety naruszyło. Ja po tej pory jest ciepła, płyn się jakiś z niej wydobył.
Mogę zobaczyć?
Nie, nie bierz do ręki, wiesz, bo to jest brudne bardzo i te roztwory są szkodliwe i baterię się wyrzuca do specjalnych opakowań na baterie.
Mhm.
W hipermarketach budowlanych najlepiej wyrzucić. Tak też zrobimy. O telefonach chciałem powiedzieć to, że oprócz tego, że musicie uważać na baterię, to musicie uważać na magnesy blisko urządzeń takich jak tablety.
No właśnie, bo wtedy cała pamięć zejdzie na magnes.
Tak, Euzebiusz o tym wie. Chodzi o to, że z daleka od telefonów, niekoniecznie takich telefonów, z daleka od telefonów, od komputerów, od tabletów, z daleka z magnesami. Jeżeli będziecie mieli magnes blisko telefonu, tabletu bądź komputera, to jest ogromne ryzyko, że cała pamięć się skasuje.
To wtedy cała pamięć, wszystkie wasze gry, wszystkie zdjęcia, aplikacje.
Zdjęcia, filmy, wszystko pójdzie. Nie, no ogólnie zabawa jest fajna, ale niebezpieczna. Pamiętajcie na te baterie, bo to mogło się dla nas gorzej skończyć. O.
Mogły na przykład...
Tak, mogła być taka sytuacja. Więc trzeba uważać. To wszystko. Dziękuję bardzo.
I jeszcze obserwujcie nasz kanał, czyli wciśnijcie czerwony guzik i oczywiście komentujcie, przecinajcie, a raczej nie przecinajcie. Zostawiłem sobie klawisz piątkę na pamiątkę.
<laughs>